Powiesiłam te nowe zabawki, można powiedzieć, zawieszki na choince. No i muszę wam powiedzieć, że już jest full, że już jest full, po prostu nie mam gdzie powiesić, nie mam gdzie wetknąć palca, można by powiedzieć. No i zostaje nam czubek, do którego nie mam pomysłu. Myślałam, że będę jakąś gwiazdę tam przywieszała, zobaczymy, może jeszcze się na coś natknę. No przepięknie te domki się tutaj prezentują. Domki naprawdę urocze, naprawdę dodały tej całej choince takiego fajnego smaczku. Jak widzicie, nasze kolory to jest biały, czerwony, no i słomiany, można powiedzieć, słomiane ozdoby też, no i te pałki cynamonowe też. Fajnie też wyglądają te mięciutkie ozdoby. O, tutaj jest taka jeszcze w krateczkę. Tutaj jest taka beżowa, tutaj też jest takie serduszko w krateczkę, no przeurocza. No i przede wszystkim jeszcze te gwiazdeczki. Gwiazdeczki, które są też w takim stylu, w krateczkowym stylu, z wstążkami, które się tu przywiesza. No i takie dwa bałwanki. <laughs> To nie są bałwanki, to są skrzaty. O, jeden wisi tutaj, drugi wisi tutaj. One mają dzwoneczek, więc takie wełniane też naprawdę wyglądają fajnie. Więc w tym roku wyjątkowo, wyjątkowo podoba mi się ta nasza choinka, choinka na pniu. Niby mała, ale jednak wysoka. Nie trzeba jakoś strasznie dużo ozdób, chociaż no jest w tym roku full ozdób. Witajcie w nie mojej kuchni.
Łańcuszka i do końca powinno
Tam z tyłu kto?
Na tle pana Włodziowskiego?
pozostać 5 słówków do przerobienia. Jeżeli jest faktycznie
Piotr się już nie może doczekać pierniczka.
Żeby jeść?
Mhm.
Już wyciągam.
No jak ci się udało, to wiesz.
No to jest z przepisu od przepyszne
Pyszne, pyszne czy przepyszne?
coś tam. Tu zostawię wam link na dole, a cały przepis tutaj się wyskoczy. Proszę bardzo zobaczyć sobie. No Piotr już je. Piotr już je właśnie. Cały przepis. No na wierzchu powinna być jeszcze czekolada rozlana.
O.
No ale to... No i co?
No może minutkę mogło jeszcze siedzieć.
No ale czy dobre?
Dobra.
Ale powiem ci, że jakby były jakieś orzeszki albo jakiś bakalej. Bakalej w środku.
Rodzynki. Ja lubię rodzynki.
Cokolwiek, orzeszki.
Naprawdę można dodać, nie?
Mhm.
Ty, ale powiem ci, że jest słaby kolor brązowy, nie?
Więcej czekolady bym dała.
Jest taki kawowy troszkę.
Próbuj.
Ty, bo on zje ten, ugryzie silikon.
Wyciąg sobie z tego.
O Boże, co ona tam robi? Nie wiem. Widziała całą akcję.
No i co?
Dla mnie dobre. Nie jest za słodkie i można coś jeszcze właśnie jakąś polewę dać na wierzch, albo właśnie jakąś rodzynę, albo jakiegoś orzeszka.
Do środka.
Fajnie wyszło, fajnie wyszło. A było bardzo gęste, nie?
Zapomnieliśmy Wam pokazać tego pierniczka, co z tym pierniczkiem wyszło. Wyszło tak, że w przepisie było, że trzeba go zostawić na 40 minut, piec przez 40 minut. No okazało się, że no, był pieczony nie w takiej foremce, jak było w przepisie. W przepisie była informacja o płaskiej foremce, a my mieliśmy taką bardziej właśnie wyższą, a dłuższą, smuklejszą, no ale wyszedł tak, troszeczkę od góry się przypiekł, bo go jeszcze wsadziliśmy na te 10 minut, żeby doszedł. Był taki rozmącony, no ale zobaczcie, żadnego zakalca, chyba spoko wyszedł. Więc no zostało tyle. Zostało go tyle. Zaczęliśmy nagrywać te pierniki tak na raz, dwa, trzy. Nawet nie przyszłam się tutaj z wami przywitać, powiedzieć, że cześć, że witajcie w kolejnym vlogmasie, więc witajcie. Witajcie w kolejnym vlogmasie. Nagrywaliśmy to, no bo mieliśmy ochotę przetestować jakieś pierniki. My jesteśmy wielkimi fanami pierników, ale takich właśnie, jak wam pokazałam. Nie takich ciasteczkowych. No prosicie mnie, żebym wam pokazała coś, co gotuję, coś, co piekę. No i tak ciężko mi jest to pokazać, bo ja nie mam w domu piekarnika. Nie mam i jakoś sobie z tym radzę, jakoś sobie <laughs> to ogarniam. No więc skorzystaliśmy z piekarnika w kuchni u mojej mamy. No i pierwszy przepis był na muffinki czekoladowo-korzenne, czekoladowo-pierniczkowe. No i ten przepis, link do tego przepisu dam wam na dole, bo znalazłam w internecie u jakiejś pani blogerki. A drugi był po prostu doktora Oetkera. Tak trochę się baliśmy tego piernika, ale mam już kilka następnych przepisów, może jeszcze się uda we vlogmasach sprawdzić, zobaczyć. No my bardzo lubimy takiego pierniczka zjeść do herbaty, jako deser. Bardziej lubimy właśnie takie ciasta niż takie masiaki, niż takie przekładańce, niż takie właśnie z taką górą masy z masła. Po prostu coś takiego, w środku właśnie jeszcze ewentualnie jakieś dodatki by się przydały. Oba wyszły fajnie.
Tamten wcześniejszy, te muffinki wyszły mniej słodkie, to też dlatego, że miała być polewa na wierzchu. Więc takie nasze pieczenie, takie nasze gotowanie. Zostawcie łapkę w górę i subskrypcję, jeżeli chciałybyście więcej. Jeszcze coś może wymyślę. No mam nadzieję, że to są moje ostatnie święta bez piekarnika. Tak jak mówiłam, szykujemy się na jakiś większy remont, więc mam nadzieję, że to są moje ostatnie święta bez piekarnika. Zapraszam na otwieranie kalendarzy adwentowych na dzisiaj. Tak postanowiłam je tutaj oprzeć, położyć. Tak, otworzymy, co tu mamy. When it rains, look for rainbows. When it's dark, look for stars. Kiedy pada, szukaj tęczy. Kiedy jest ciemno, popatrz na gwiazdy. I to, co tutaj mamy w środku, to jest żel pod prysznic, żel do kąpieli, taki może jakiś sosnowy, może jakiś leśny. Także taka zdobycz dzisiaj, 14 dnia. Wnuksia 14 mamy tutaj. Ja już ją otwieram. To tutaj jest anti-aging krem. O, jakiś odnawiający. Odnawiający anti-aging krem. Nie piszę, czy na dzień, czy na noc. Przeciwzmarszczkowy w każdym razie. Herbatę otworzymy tutaj. 14. 14 Energize Me. W środku jest coś takiego. Już przeczytamy, co to jest, co z tyłu jest dopisane. Energize Me to tutaj. A po angielsku jest. <laughs> Ekologiczna herbatka z miętą, blackberry, jagodami. Ginseng to jest chyba żeńszeń, tak się nauczyłam. Więc coś takiego, żeńszeń, jagody. Ładnie pachnie tak, ale to jest taka bardzo ziołowa herbatka z tego, co czuję.